Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku podsumowującym rok dwa tysiące dziewiętnasty. Postaram wam się mniej więcej opowiedzieć, jak to było przez cały rok, co udało mi się osiągnąć, a czego nie. A może zacznijmy od tego po prostu, że jak miałem pięćset subskrypcji na YouTubie, to te subskrypcje naprawdę zaczęły iść ładnie w górę, e, bo nagrywałem Brawl Stars, nagrywałem FIFA, wiadomo, nowy, nowe osoby przyszły przez FIFA, przez, mm, przez Brawla i, i się z tego naprawdę cieszę. Mam nadzieję, że to cały czas będzie rosło, chociaż są momenty, kiedy te subskrypcje cały czas spadają. No i w końcu nabiłem te tysiąc subskrypcji, może troszeczkę cofnijmy się, bo mm, po, poszedłem bardziej w przyszłość. E, nabiłem te pierwszy tysiąc i myślałem, że jak ktoś nabija tysiąc na YouTubie, to jest potem z górki. Po prostu, że mój kanał oczywiście zaczął się wyświetlać na głównych e, stronach, bo jak miałem pięćset subskrypcji i wpisaliście Pomian e, na YouTubie, no to mimo wszystko nie wyszukiwało mojego kanału. E, no ale jak wbiłem ten pierwszy tysiąc, no to w końcu e, mój kanał zaczął się wyświetlać na głównej stronie. No i ja stwierdziłem, bo byłem przekonany wręcz, mogę teraz powiedzieć, że teraz pójdzie jak z górki. Nabiłem tysiąc dwieście subskrypcji, e, no i od tego momentu troszkę zaczęła się, za przeproszeniem teraz powiem, pieprzyć sytuacja, bo subskrypcje zaczęły spadać. Jakimś sposobem udało mi się jeszcze nabić te tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć subskrypcji. No i na ten moment generalnie mm, posiadam, jak dobrze pamiętam, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć subów na moim kanale i takie założenie moje było, że do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku chcę nabić tysiąc trzysta subskrypcji i powiem wam szczerze, że to było trochę moje marzenie i byłem naprawdę zdeterminowany, żeby to nabić. No ale niestety się nie udało. dwa tysiące dwudziesty rok mam nadzieję, że będzie lepszy dla mnie, bo oczywiście wychodzą nowe gierki typu Cyberpunk, Assassin's, The Last of Us Part dwa. Także na pewno będzie co nagrywać, jak oczywiście wiecie i widzieliście odcinek, to, to jesteście dobrze w takim razie poinformowani. No i mój dwa tysiące dziewiętnasty rok był dobrze przepracowany. Mogło być lepiej, chociaż cieszę się, że udało mi się wbić te tysiąc subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Teraz sobie założyłem taki cel, że do końca dwa tysiące dwudziestego roku chciałbym nabić trzy tysiące. Mam nadzieję, że pojawią się materiały w terenie i chciałbym zrobić taki odcinek specjalny, że wchodzę do opuszczonego mm, jakiegoś pomieszczenia, do jakiegoś bunkru czy coś, e, bo u mnie w mieście bodajże coś takiego jest, także to by był odcinek specjalny. Zobaczymy, czy się może w przyszłości przyjmie.
Takie najgorsze zaskoczenie w tym roku było takie, że jak nagrywacie na YouTube, to wiecie, co to jest monetyzacja. Monetyzacja to jest generalnie coś takiego, że dany YouTuber może zarabiać z odcinków, ale nie tylko, bo może włączyć opcję sponsora, bądź też YouTube zaczyna promować jego filmy na, na, na danej platformie. No i żeby generalnie spełnić te e, wymogi YouTube'a do zarabiania, to trzeba wbić oczywiście tysiąc subskrypcji i trzeba mieć cztery tysiące obejrzanych godzin przez odbiorców na kanale. No i gdy udało mi się wbić to wszystko, to automatycznie moje zgłoszenie do YouTube'a mm, poszło tego, e, była napisana wiadomość, że muszę czekać miesiąc, żeby oni mi to wszystko zatwierdzili, muszą zobaczyć, czy spełniam co najważniejsze wytyczne na YouTubie, czyli że na przykład nie dostałem bana za jakieś patostreamy, czy coś takiego, czy wiecie, o co chodzi. No i gdy to zgłoszenie zostało przyjęte, myślałem, że przez ten miesiąc, jak oni mi to za, zakomunikowali, że do miesiąca wszystko powinno być ok, no to wydaje mi się, że czekałem dobre dwa miesiące na to, żeby mi to włączyli, ale stwierdziłem, no to jest za długo. Napisałem dwa e-maile na prywatny e-mail do YouTube'a, wysłałem trzy opinie, bo można się z nimi oczywiście skontaktować przez opinię, no ale niestety odpowiedzi w dalszym ciągu nie uzyskałem. No stwierdziłem generalnie, że coś jest nie tak, więc wróciłem do strony, gdzie macie zakładkę zarabianie. Wchodzę na stronę, patrzę, a tam mam obejrzanych pięćset godzin z czterech tysięcy. Wiecie, jaki to był dla mnie szok? Generalnie tutaj mi nie chodziło o zarabianie na filmikach, bo ja bym nie zarabiał. Mam za małe wyświetlenia jak na ten moment, ale tu bardziej chodziło o to, żeby YouTube zaczął promować moje filmy, bo momentami było dobrze, momentami było źle, ale mimo wszystko najbardziej naciskałem na to promowanie przez YouTube'a. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, tak jak powiedziałem, że rok dwa tysiące dwudziesty będzie lepszy, a ja wam mogę życzyć tylko i wyłącznie pijanego Sylwestra, bo dostaniecie ten odcinek właśnie w tym dniu i życzę wam szczęśliwego nowego roku i oczywiście lepszego roku niż ten poprzedni. Także trzymajcie się, cześć!